Hej wszystkim, witajcie w filmie o trikach kosmetycznych.
Hej wszystkim!
Nie będą to może takie bardzo odkrywcze triki, bo to są te, które po prostu u nas się sprawdzają, które faktycznie stosujemy w miarę możliwości nawet codziennie, a produkty, o których będziemy mówić, które do tych trików są nam potrzebne, są z naszej ulubionej drogerii Pigment, także nie przedłużam, zaczynamy.
Mój pierwszy trik, który stosuję naprawdę dość często i zdarza się to wtedy, kiedy nie jestem przekonana, dlaczego moja twarz się zmienia. Nie wiem, czy też tak macie, ale czasami tak mam, że patrzę w lustro i mam wrażenie, że moja twarz naprawdę inaczej wygląda. Że mam inny kształt, że coś tu jest nie tak, że w ogóle obudziłam się inna i co się stało przez tę noc. I chodzi tutaj konkretnie o róż. O ile bronzer i rozświetlacz jestem w stanie nałożyć bez konkretnego gdzieś tam wymierzania czegoś, to z różem czasami mam tak, że jeżeli nałożę go w złym miejscu, to moje poliki wyglądają na straszne pucie. Takie, że bardzo je widać, takie są... Ja dość zawsze jak się uśmiecham, to i tak mam pućki, tak mam od zawsze, ale kiedy jeszcze tam nałożę róż, nie daj Boże, błyszczący lekko, no to to już jest przegięcie. I w sytuacji, w której chcę mieć pewność, że nakładam w dobrym miejscu róż, nawet jeżeli na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że nie jest ok, to ratują mnie dwa palce, które przykładam przy moim nosie. I to jest ta odległość, przestrzeń zakryta palcami, której różem nie mogę dotykać. Wszystko, co jest powyżej, jak najbardziej. I to faktycznie się u mnie sprawdza. I ten trik podpatrzyłam już bardzo dawno temu u Red Lipstick Monster. To było jakieś 3 lata temu chyba, czy nawet 4, kiedy ona o tym mówiła i od tamtej pory autentycznie stosuję go i uważam, że jest bardzo, bardzo dobry. I róż, który w ogóle tutaj pokazuję Wam, to jest róż Lily Lolo i on właśnie jest lekko błyszczący. Więc nawet tego typu produkty, kiedy nakładam powyżej tych dwóch paluszków, mogą mi służyć również jako rozświetlacz. Więc jak najbardziej ten trik polecam.
Mój pierwszy trik będzie dotyczył włosów, a konkretnie problemu, z którym ja zmagam się chyba bez względu na to, jaka pora roku jest, jak wygląda stan mojej skóry głowy. Chodzi o baby hair po prostu, który faktycznie przez to, że moje włosy są dość cienkie, no to one po prostu unoszą się w każdą możliwą stronę, są lekkie, więc po prostu unoszą się w każdy możliwy sposób, a lubię związywać je w koka czy w kucyk i wtedy mnie najbardziej irytują.
Są leciutkie.
I teoretycznie można by to było po prostu spryskać lakierem, ale takim bardziej subtelnym sposobem, tak żeby nie zrobić sobie skorupy na tych włosach, jest właśnie spryskanie pędzla kabuki, bo on jest taki właśnie powiedzmy najbardziej puchaty, a przy tym nie będzie tak mocno tego lakieru po prostu wsiąkał, więc to wszystko tak ze sobą gra i wystarczy po prostu przejechać tę strefę baby hairsów, która Wam najbardziej przeszkadza i naprawdę to jedno po takie pociągnięcie już jest w stanie ujarzmić tą fryzurę do takiego stanu, żeby można było ją zaakceptować.
I naprawdę Cię kojarzę z tym kabuki i z tym lakierem na jakichś takich wspólnych nagraniach gdzieś poza Wrocławiem. Zawsze Karolinka jak miała związane włosy, to to robiła. I to jest też chyba fajne, bo właśnie jak spryskujesz bezpośrednio, to robisz nie?
No dokładnie, to możesz sobie stworzyć po prostu jakąś tam skorupę, a to robisz subtelnie, ale jednak dzięki temu się przykleja.
Tak. Nice. To ja pozostając przy włosach, pociągnę temat suchego szamponu i nie, to nie jest mój trik, że suchy szampon włosy odświeża, bo ja suchego szamponu raczej nie używam w tych celach, tylko zauważyłam, że suchy szampon często o wiele lepiej sprawdza mi się niż lakier do tapirowania włosów. Dlatego, że on pochłania sebum albo nadmiar, nie wiem, jakiejś odżywki, czegoś tłustego, co na przykład źle spłukałam z moich włosów. I wiecie, no wtedy mam takie włosy, to nie, ja tak nie. To już jest właśnie po tym całym, wiecie, ja muszę trochę te włosy podnieść, bo one są bardzo ciężkie, więc ja wyglądam po prostu jak w rodzinie Addamsów, tak się zawsze śmieję. I żeby sobie pomóc, często nawet po prostu pojedyncze pasma spryskuję u nasady suchym szamponem i nie rozcieram dłońmi po to, żeby pochłonęło sebum, tylko wtedy właśnie lekko w tym miejscu przetapirowuję moje włosy grzebykiem, czy jakimś właśnie kokówką na przykład. I rewelacja, bardzo długo się trzyma i też mam wrażenie, że ten suchy szampon, tworząc taką tępą strukturę włosa, powoduje, że to jest lepiej utrwalone niż lakier, bo lakier potrafi zrobić skorupę albo takie bulwy, a suchy szampon absolutnie nie. I co jest fajniejsze, o wiele łatwiej mi suchy szampon wyczesać później wieczorem, żeby włosy wróciły do normalnego wyglądu, niż lakier, więc ich nie wyrywam. Więc taki drugi włosowy z mojej strony trik.
I ja również pozostaję przy włosach i teraz trik taki bardziej pielęgnacyjny, o którym już w sumie wspominałam na kanale, że faktycznie tak robię i robię, a mianowicie kiedy nakładamy maskę na dłuższy czas, kiedy wiemy, że ona będzie właśnie na włosach przez dłuższy czas, to najlepiej nie tylko owinąć ją ręcznikiem, bo wtedy to ciepło już teoretycznie na nasze włosy będzie działać, czyli nasze łuski włosa będą się otwierać, tak to mogę powiedzieć, i przez to lepiej przyjmować wszystkie wartości odżywcze, które w tych maskach są zawarte, ale dodatkowo moim trikiem, który naprawdę stosuję, jest jeszcze dodatkowe suszenie tego właśnie ręcznika, żeby ta temperatura...
Ale to było ważne. Suszenie!
Suszenie, żeby ta temperatura była na tyle wysoka, żeby faktycznie to zadziałało i autentycznie widzę zawsze różnicę, kiedy użyję maski po prostu tak o, pod prysznicem jako odżywki, a kiedy zrobię właśnie taki cały rytuał łącznie z tą suszarką, która jest tutaj tak ważna, naprawdę dzięki temu czuję, że są lepiej nawilżone. A produkt, który teraz widzicie, to w ogóle pełen old school. Kto pamięta pierwsze filmy markowe z bananową maseczką, która nie ma w sobie banana?
<laughs> Nie ma banana!
No, nie ma banana, tam nie ma banana, ale jest to jedna z ulubionych naszych masek ever. Ja w ogóle zapomniałam o jej istnieniu, teraz sobie przypomniałam, że właśnie jest dostępna w pigmencie i zamówiłam i naprawdę ją uwielbiam, bo ona też ma działać nie tylko nawilżająco, ale też ma wzmagać porost naszych włosów, a wiem, że powoli będę się spodziewała jakiegoś wypadu <laughs> moich włosów.
Porost włosów. Jak będziesz to montowała, to zobaczysz moją twarz, kiedy pokazywałam porost włosów. Ja naprawdę bardzo się wczułam, jak do szkoły aktorskiej, więc doceń to też.
Doceniam to, doceniam ten porost.
Dobrze.
Także maskę bardzo Wam polecamy i przypominamy o tym, że jest naprawdę dobra.
Trik, który teraz Wam przedstawię, to w sumie nie jest trik jako tako dla mnie odkrywczy, ale naprawdę używam go ostatnio bardzo często, czyli beżowa kredka. I kiedyś tak traktowałam ją naprawdę, tak jak to mówimy, po macoszemu, dlatego że nie chciało mi się, zapominałam o niej, nie widziałam potrzeby, jakoś może nie zwracałam uwagi na różnicę, co ona potrafi zrobić, na przykład z okiem, bo ja ostatnio mam notorycznie przekrwione oczy, znaczy nie takie, że o Jezu, jakbym ćpała czy piła, <laughs> ale takie trochę alergicznie, niewyspaniowo czerwone. I kiedy nałożę beżową kredkę na jedno moje oko i zwrócę uwagę, czym one się różnią, to mam wrażenie, że to jest diametralna różnica. Że to po prostu mi zmienia cały makijaż. I widzę to też na filmach, że moje oczy są bardziej takie jakby pobudzone. Chodzi o to, że beżowa kredka dla mnie jest uniwersalnym i bardzo pomocnym kosmetykiem, który jest niedrogi, więc to jest super. Ta, którą pokazuję Wam na przebitce na moim oku, to marka Nabla. I w ogóle też jestem zaskoczona, bo to jest idealny beż, który jest leciutko taki beżowo-różowy, nie? Jak idealne połączenie kolorystyczne, także nie wygląda sztucznie. Ja białych kredek na oku nie znoszę i wygląda to bardzo sztucznie moim zdaniem, tak anime trochę, ale beżowa kredka, która jest zbliżona do koloru mojej skóry, powoduje, że całość jest bardziej spójna, oczy bardziej takie otwarte, większe i bardziej wypoczęte. I ja też często stosowałam kredkę beżową, na przykład na jakichś sesjach zdjęciowych albo do nagrań, jak gdzieś tam jeździłyśmy, na przykład do tego, żeby do niej przykleić błyszczące cienie. Na przykład we wewnętrznym kąciku najpierw kredka, później błyszczący cień, albo na łuk brwiowy po to, żeby wyrównać cały kształt moich trochę dziwnych brwi i to bardzo pomaga, więc dla mnie kredka jest często lepsza niż korektor, bo korektorem jak naciapałam, to nagle o nie, jeszcze trzeba brew poprawić i tak w kółko, w kółko poprawiałam wszystko, a kredka jest bardzo precyzyjna i jeżeli znajdziecie taką właśnie, ta Nabli jest dla mnie super, bo ona jest miękka, więc kiedy nałożę ją ciepłym palcem, czy ogólnie no dłonią, to się roztapia delikatnie na naszych dłoniach i wklepuję palcem, ja nie muszę używać pędzelka, więc to jest jakby samowystarczalny produkt bez użycia dodatkowych gadżetów.
Precyzyjna jest. Ten trik jest tak banalny, że aż głupio mi o nim mówić, że znalazł, <laughs> że on znalazł miejsce w tym filmie, ale jednak wiem, że kiedy mówię o tym komuś, że tak robię, to jest zdziwiony, a naprawdę działanie, teraz szczególnie kiedy jest tak ciepło, kremu pod oczy wyciągniętego z lodówki jest bezapelacyjnie najlepsze pod słońcem, bo faktycznie mam wrażenie, że dzięki temu to spojrzenie i ogólnie budzimy się po prostu do życia, bo taki właśnie chłodzący okład pod właśnie zmęczone oczy, na zmęczone oczy, no jest takim po prostu lekarstwem, więc tutaj bez względu na to, czy jest to produkt, który trzeba chować w lodówce, bo takie firmy też są, czy tak jak mój ukochany po prostu krem ostatnio, do którego teraz będę, myślę, że stale wracać, czyli The Alchemy, Też naprawdę bardzo dobrze działa, bo ta konsystencja też mam wrażenie robi się troszeczkę gęstsza i wtedy dzięki temu on też mimo wszystko pozostaje przy swoich właściwościach szybkiego wchłaniania się, nawilżania, ale jakby to wszystko jeszcze takie spotęgowane, także polecam, szczególnie latem, naprawdę uwierzcie, rewelacja.
To nie mów. Kolejny trik, słuchajcie, który przygotowałam.
Żadnych maseczek, ogórków i innych rzeczy, które nakładamy na oczy nie trzeba, bo krem zrobi robotę.
Moje kolejne triki, bo tak naprawdę to będzie dwa w jednym, czyli użycie balsamu i dodanie do niego jakiegoś innego składnika, innego kosmetyku po to, żeby wzmocnić albo ulepszyć działanie balsamu. I po pierwsze, balsam plus pigment, jakikolwiek, ale delikatnie błyszczący. Wiadomo, jak macie ochotę na imprezowy look, to możecie nawet dodać niebieski, ale ja najczęściej dodaję lekko złoty albo różowawy. Ten konkretnie z marki Affect jest super, bo on jest delikatnie zmielony i nie widać tych drobin na ciele. Bo właśnie kiedy złączymy balsam, jakiś taki nawilżający najlepiej, szybko się wchłaniający po to, żeby jakby nie przesuszał skóry, bo wtedy ten pigment będzie się skruszał.
Żeby też nie kleił się.
Tak, dokładnie. Więc kiedy łączę balsam razem z pigmentem i wcieram w moje ciało, to genialnie to wygląda. Przede wszystkim teraz, kiedy jest słońce, to tak pięknie odbija światło. Na dekolcie, na nogach, na przykład na jakieś większe wyjścia, na jakieś wesela, kiedy teraz właśnie ten czas się zaczyna. Bo po prostu kiedy macie ochotę fajnie na jakiejś randce wyglądać, hello, to nie musi być jakaś konkretna okazja. A drugi trik to właśnie połączenie balsamu z podkładem. Ja mam swój ulubiony produkt marki Bielenda, krem CC, jest też krem DD, do właśnie takiego kamuflowania niedoskonałości na skórze i który delikatnie również nadaje koloryt skórze, bo jestem bledziochem, więc często te nogi latem próbuję lekko podkolorować. No i tutaj uważam, że to jest super trik, dlatego że kiedy nie mam go w pobliżu, tego kremu Bielendy, łączę zwykły balsam, ten konkretnie z marki Mia, z na przykład podkładem, ale tutaj lubię podkłady, które są lekko zastygające, nie kremowe, dlatego że ta zastygająca formuła powoduje, że lepiej to się trzyma mojego ciała. Na przykład nie do końca kumam łączenie balsamu z kremem BB, bo to jest tak tłusta dla mnie konsystencja, czy ogólnie rozświetlających, nie, podkładów totalnie nie używam do tego typu właśnie trików, dlatego że to się wszystko ściera. Ja później to tak migruje po ciele, stapia się, kiedy jest wysoka temperatura, więc to Wam odradzam, ale podkład taki jak na przykład Golden Rose, ten, który Wam pokazuję, to jest połączenie podkładu z korektorem, czy w ogóle korektor, na przykład ten marki Revolution, to jest w ogóle też mega petarda, bo on zastyga, to tego typu konsystencje z balsamem, nawet nawilżającym, powoduje, że balsam pięknie to rozprowadza, a podkład zastyga, zakrywając większość niedoskonałości. Naprawdę rewelacja i tego podkładu nie trzeba wbrew pozorom dużo, bo właśnie ten balsam jakby go rozrzedza i wszystko rewelacyjnie wygląda na ciele.
Nie pamiętam, u kogo podpatrzyłam ten trik, ale na pewno go podpatrzyłam i stosuję go autentycznie codziennie. I mimo, że uważam, że stosuję bardzo skuteczne produkty do demakijażu, to jednak ten trik, o którym Wam zaraz opowiem, powoduje, że rano mam pewność, że nie obudzę się z takimi, wiecie, z taką pandą, ale taką delikatną, że sama w sumie nie wiem, czy to jest pozostałość tuszu, czy to jednak jest zmęczenie i zawsze mnie to irytowało, jeśli później faktycznie próbowałam wytrzeć, okazywało się, że to jest jeszcze niedokończony demakijaż.
Z pandą.
Więc kiedy właśnie zdemakijażujemy naszą twarz, to jeszcze zwykły taki, jak to nazwać, pałeczka do uszu, tak wacik do uszu, Wkładamy pod najlepiej, przynajmniej ja tak stosuję, pod cieplejszą wodę.
Tak.
Nie wiem, być może to jest po prostu przyjemniejsze i też lepiej rozpuszcza.
Ale też rozpuszcza.
I po prostu delikatnie przy zamkniętej powiece wycieramy jeszcze, żeby upewnić się, że resztki naszego tuszu czy cieni zostały właśnie z tego oka zdjęte. I naprawdę uwierzcie mi, że nawet przy tak dobrym produkcie, który teraz testuję, czyli marka Shydeal, która wojuje w mojej łazience i teoretycznie uważam, że jest to produkt rewelacyjny i faktycznie domywa wszystko, to jednak zawsze jeszcze znajdzie się taki dokładnie cień na tym patyczku, który powoduje, że mam 100% pewność, że rano naprawdę obudzę się z czystym spojrzeniem, można by było powiedzieć.
Rzucasz cień podejrzenia.
Rzucam cień podejrzenia.
U mnie pozostając przy <clears throat> może wzmacnianiu innych produktów innym produktem, tak to mogę nazwać, czyli co zrobić, żeby rozświetlacz był bardziej rozświetlający. Ja wiem, że niektóre rozświetlacze już tak są w ogóle tak mocne, że masakra. Ja lubię takie rozświetlacze latem nosić czasami na twarzy. Może nie aż tak bardzo mocne, bo już kiedyś mówiłyśmy Wam, że same dyskoteki na twarzach nie chcemy mieć, ale raz na jakiś czas zaszaleć, to nic się nie stanie. Chodzi po prostu o to, żeby do rozświetlacza dodać troszkę płynnej konsystencji, ale takiej, która również nie będzie tłusta i która będzie lekko zastygająca. Czyli w tej pierwszej fazie, żeby nam nadała błysk, a później żeby zastygła. I to nie jest łatwe, bo na przykład dodając samej wody, u mnie to nie działa. Nie wiem, jak to działa, że po prostu woda, mam wrażenie, że wręcz przesusza mi ten obszar. I tutaj okazało się, że najfajniejszym dla mnie takim rozwiązaniem jest utrwalacz do makijażu. Bo on tak czy siak ma scalić cały makijaż, ma się ładnie łączyć z innymi produktami, nawet tymi pudrowymi, czyli właśnie na puder, na cienie ma ładnie wpływać, więc stwierdziłam, kiedy połączę go z cieniami albo właśnie z rozświetlaczem, to powinien dać intensywniejszy efekt. I jak najbardziej daje, bo sam rozświetlacz ten właśnie marki Nabla to jest w ogóle, to teraz Wam mówię, to jest w ogóle, prawdopodobnie będzie w ulubieńcach, bo go bardzo lubię i wiem, że go trochę nadużywam i że wiem, że mój nos się świeci jak u renifera, ale mam to gdzieś, po prostu go uwielbiam i on jest taki już delikatnie wilgotny, ale mimo wszystko sprawdziłam właśnie na nim, czyli dość mocnym rozświetlaczu, jak to zadziała i na przebitce możecie zobaczyć, że ta intensywność tego błysku jest mocniejsza i to, co w ogóle daje ten efekt, co dla mnie jest gigantycznym plusem, to on w ogóle wygląda o wiele naturalniej.
O, piękne opakowanie.
Czyli bardziej widać strukturę skóry, przez to, że jest lekko wilgotny ten produkt i później zastyga i to zostaje ten efekt, niż kiedy sam suchy produkt nakładamy na suchy puder na przykład i te drobinki gdzieś tam wydzielają. To jest w ogóle petarda i serio sprawdźcie koniecznie, nawet gdzieś tutaj na obojczykach czy na ramionach, też właśnie kiedy teraz, tak cały czas mówimy, robi się cieplej, ale naprawdę dzisiaj jest 23 stopnie w Wrocławiu.
Próbuję o tym triku opowiedzieć już trzeci raz, więc być może teraz mi się <laughs> uda. Nie jest skomplikowany, ale jest skomplikowany do tego, żeby Wam o nim opowiedzieć.
Jest bardzo skomplikowane. Czekaj, ja będę wciąż udawała, że jestem zaskoczona.
Że jestem zaskoczona. Chodzi oczywiście o to, że Nakładamy krem na wilgotną twarz. Dzięki temu wchłania się lepiej. Dlatego moim zdaniem najlepiej jest używać właśnie przed bezpośrednią aplikacją kremu czegoś w formie mgiełki. I tutaj oczywiście idealnie posłuży nam na przykład moja ulubiona mgiełka, tonik z Vianka, ta nawilżająca, bo myślę, że takim tonikiem, który nakładamy przez płatek kosmetyczny, no to bardziej go wcieramy i ta twarz nie pozostaje właśnie taka mokra, wilgotna, a kiedy spryskujemy ją, to jest to idealna baza do tego, żeby później w miarę szybko nałożyć krem. I jeśli chodzi o krem, to tutaj również już wspomniana firma, czyli Shydear, który naprawdę sprawdza się u mnie rewelacyjnie i faktycznie coś w tym jest, że ten krem wchłania się lepiej, zresztą lepiej się go po prostu też rozprowadza. Także polecam Wam spróbować, szczególnie dla osób, które mają suchą skórę, bo dzięki temu właśnie też głębiej wprowadzamy tę wilgoć, która pozostaje po właśnie takim toniku, który również ma w swoim działaniu być nawilżającym.
U mnie kolejny trik związany delikatnie z pielęgnacją, czyli krem do rąk, który no, u mnie jest bardzo uniwersalnym produktem. Nie tylko jako no, jego funkcja, czyli nawilżanie dłoni, czy również często stóp, ale powiem Wam tak, że lato latem, wiosna wiosną, ale u mnie moje włosy najgorzej się wtedy sprawdzają, znaczy najgorzej funkcjonują. To, jak bardzo elektryzują od wszystkiego, co jest, nie daj Boże, sztuczne, to jest po prostu koszmar. I czasami po prostu nie czuję, jak te włosy przyklejają mi się do twarzy. I to jest tak irytujące, kiedy jeszcze, nie daj Boże, mam delikatnie spoconą twarz. Najgorsze uczucie ever, naprawdę. Macie takie uczucie? Masz takie uczucie? Jakieś, którego nie znosisz?
No bywa.
Bywa. I to u mnie to jest takie uczucie.
Bywa.
Myślę, że się podzielisz z nami jakąś historią ciekawą, ale Karolinka woli nie.
<laughs> Nie.
No i u mnie to jest to uczucie, dlatego kiedy ja praktycznie zawsze, no chyba każda kobieta ma krem do rąk w torebce. Krem do rąk najpierw wcieram w moje dłonie, tak żeby lekko ten nadmiar wsiąkł w skórę, Boże, mówię tak jakbym... <laughs> Dokładnie, tak mówię. Nie wiem dlaczego. <laughs> Jezu. I to, co zostanie na dłoniach, bo to jest istotne, żeby nie nakładać bezpośrednio, bo to będzie katastrofa, tłusty kloc i po prostu kloc? <laughs> No, w sumie kloc na włosach. To tego nie róbcie, że bezpośrednio, bo to po prostu wam zatłuści włosy i to będzie obrzydliwe.
Okej.
Ale to, co zostanie taki lekki film na dłoniach, wtedy to właśnie wcieram we włosy i to naprawdę pomaga na co najmniej pół godziny, godzinkę. To jest dla mnie i tak już super, bo ja nie wymagam, żeby to mi utrwalało włosy jak lakier, a często lakier jest gorszy, bo on nagle się przesusza i nagle się robi jeszcze gorzej. I tak samo dla mnie krem do rąk jest też bardzo fajny, jeżeli chodzi o demakijaż. Demakijaż w takich sytuacjach, w których wiem, że muszę zmyć pomadkę, a nie mam nic pod ręką innego, to na przykład kiedy jestem, nie wiem, w publicznej łazience jakiejś albo u znajomych, to sięgam albo u kogoś po wacik, albo po kawałek papieru, albo ręcznika do dłoni w jakiejś publicznej toalecie i kremem do rąk demakijażuję pomadkę, kiedy widzę, że na przykład albo się źle zjadła, albo czuję, że przesusza mi usta i to jest taki dla mnie must have właśnie w sytuacjach, kiedy czuję, że nałożyłam na usta coś, co kompletnie mi się nie sprawdza i to się czasami
Zdarza się, zdarza się, zdarza się.
<laughs> zdarza się!
Czasami też zdarza się, kiedy testujemy pomadki, nie mam zielonego pojęcia, z czym mam do czynienia.
Zdarza się.
Ja będę kontynuowała, ale w sumie nie temat kremu, tylko temat tego, co najbardziej lubię w ogóle w całej sferze makijażowej, czyli pędzle. To jest mój ulubiony temat, ulubione gadżety i mam bardzo dużo pędzli, nie wstydzę się tego, wręcz to uwielbiam. Ja cały czas, cały czas mam wrażenie, że do mnie nowe pędzle przychodzą i mam wrażenie, że cały czas wszystkich używam. Nie wiem, jak to robię, ale to robię, ale też lubię, lubię o nie dbać i lubię, kiedy dobrze wyglądają.
Bo lubisz je myć. <laughs>
To jest jakiś mój fetysz chyba, że po prostu lubię patrzeć na piękne pędzle. To mnie cieszy. I kiedyś miałam tak, że po prostu myłam pędzle i je suszyłam w konkretnym jakimś tam pozycji, żeby leżały. I one po jakimś czasie takiego mycia ciągłego i suszenia robiły się takie rozczapiżone. Ja po prostu nie mogłam tego zrozumieć, czemu tak się dzieje, czemu to włosie, no bo większość tych pędzli, które mam, ma włosie naturalne. One, bo te syntetyczne raczej tego nie mają, ale te naturalne mają tak, że po prostu się rozczapiżają, poszczególne włoski odchodzą i ten makijaż już później nie jest taki piękny, nie? Że gdzieś tam ten cień się rozmazuje, albo na przykład to włosie zaczyna być takie drapiące. No i jakiś czas temu, to chyba z jakieś 2 lata temu, Maxineczka nagrała film o tym, jak suszy pędzle. I od tamtej pory nie robię, znaczy robię zawsze tylko tak. I to jest genialne. Jeżeli Was to interesuje, to poszukajcie na jej kanale ten film, bo ona tam dokładnie tłumaczy. Ale w skrócie chodzi o to, że kiedy umyjecie pędzelki, przede wszystkim te małe, bo te duże często mają te osłonki, takie te siateczki, ale do tych małych to bym miała kupić ich 5000, to bym chyba zwariowała. Po prostu albo papier toaletowy, albo jakąś chusteczkę, albo ręcznik kuchenny, taki typowo papierowy też. Dzielę sobie na takie mniejsze kawałki i zawijam tylko końcówkę właśnie mokrego już po umyciu włosia w pędzelku i na końcu go skręcam delikatnie i przesuwam pędzelkiem w dół po to, żeby ten skręt nie był na włosiu, żeby go tam nie skołtunić. To jak to zmieniło w ogóle wygląd moich pędzli, jest dla mnie tak zachwycające i dla mnie to jest rewolucyjne rozwiązanie do tego stopnia, że ja już sobie nie wyobrażam. Nawet jak jestem gdzieś na wyjeździe, to to robię. Do tego stopnia mi się chce. Naprawdę, to jest jakby bez tego nie jakby, kiedy wiem, że nie mam czasu na to, bo to troszkę trwa jednak, to tak dodaje trochę temu wszystkiemu jednak więcej pracy, to jeżeli wiem, że nie mam czasu na to, to tego nie robię. To sięgam po kolejne pędzle, aż będę miała pewność, że na 100% o te pędzle zadbam. One są jak nowe. Włosie jest pięknie ułożone, idealne do tego, żeby dalej kontynuować właśnie ich używanie do makijażu. No i mam też wrażenie, że jakościowo wciąż trzymają fason. No rewelacja po prostu.
I ja tak trochę też właśnie pozostanę przy pędzlach, ale konkretnie przy makijażu brwi i przy tym, że w każdym właśnie pędzlowym zestawie powinniśmy mieć przynajmniej, tak mi się wydaje, oczywiście ten taki grzebień, jak to nazwać, szczoteczkę.
Po prostu taką do brwi.
<laughs> Pomogłam ci?
I jak wiecie, no powiedzmy. I jak wiecie, ja, jeżeli chodzi o makijaż brwi, właśnie to jest jeden z tych etapów, który najbardziej nie lubię. Rzadko stosuję pomady, rzadko stosuję kredki, na pewno nie na co dzień, bo po prostu szkoda mi na to czasu, bo wiem, że i tak tego nie zrobię dobrze.
I nerwów, nie?
I nerwów, dokładnie.
Ja to samo.
I ostatnio oczywiście cały czas gdzieś tam to Lumene i ten mój ukochany teraz, jak to powiedzieć, żel do brwi jest cały czas w ruchu, ale kiedy go nie miałam albo kiedy go nie mam, to wiem, że trik w postaci właśnie tego grzebyczka, tej szczoteczki do brwi i lakier do włosów jest w stanie zrobić podobny efekt.
Żel. Mhm.
Może tak, no nie będzie tych naszych brwi zabarwiał, ale jednak przy takich brwiach jak moje, które są problematyczne, bo opadają i są dość długie, w sensie włoski są dość długie, to faktycznie ten <laughs> lakier, tak zasłaniają mi oczy, ten lakier jest w stanie je po prostu utrzymać w ryzach i dzięki temu no w sumie też delikatnie przyciemnia, bo on chcąc nie chcąc osadza się na tych naszych brwiach i wygląda to moim zdaniem tak czy siak dobrze.
<laughs> Dotąd.
No nie jest to perfekcyjny makijaż właśnie, ale Maksyneczka już wspomniana, ale na pewno jesteśmy w stanie te nasze brwi ujarzmić właśnie tym trikiem.
I to już wszystko. Mamy nadzieję, że nasze triki w jakimkolwiek stopniu zmienią Wasze życie pielęgnacyjne albo makijażowe. Pamiętajcie o tym, że wszystkie linki do produktów są w opisie, bo te, o których mówiłyśmy, to nasi ostatnio dość duży ulubieńcy, więc duży dzisiaj był spoiler ulubieńcowy. Ale trudno, po prostu no do trików też używa się sprawdzonych produktów, więc wiadomo, to jest logiczne. Dajcie znać, jakie są Wasze triki, może nas czymś zainspirujecie, bo czasami właśnie takie oczywiste oczywistości okazują się odkrywcze i w naszym przypadku nieraz tak się zdarzyło, więc kto wie, może coś z Waszego polecenia u nas również się sprawdzi. Pamiętajcie o naszym Instagramie, o naszych kolejnych i dawnych filmach, subskrybowaniu naszego kanału. Rzadko to robimy, ale czasami trzeba.
<laughs> Czasami trzeba przypomnieć, że jest taka opcja.
Jest taka opcja. Jak nie chcecie, to nie subskrybujcie, ale jak chcecie, to naprawdę jest super markowej ekipie. Dajcie znać inni z markowej ekipy, że warto. To tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!